Cześć, witamy ponownie na kanale Husator i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny model do wypożyczenia po Junaku M15, Junaku RX1 zaprzyjaźnionej firmie FunMoto. Będziecie mogli wypożyczyć u nas BMW GS 1200, którego zaraz Wam przedstawię. Pokażę Wam, jakie są warunki, opowiem Wam, jakie są warunki wypożyczenia, co jest na wyposażeniu, no i gdzie tym pojazdem będzie można jeździć. To co, zapraszam do oglądania. Tak wygląda motocykl, którego mamy przyjemność Wam zaprezentować. Jest to model GS 1200. Jest to tutaj edycja nielimitowana. To jest ta czarna edycja Black Triple, która jest ceniona przez fanów motoryzacji, szczególnie GS-ów i BMW. Z racji tego, że ma bardzo fajne, ciekawe, anodowane amortyzatory przód, ma troszeczkę mniejszy bagażnik niż ten GS Adventure. 20 litrów dzisiaj mi weszło. Tym pojazdem będzie można jeździć zarówno w Polsce, jak i za granicą. Będzie można go już od dzisiaj wypożyczać. Motocykl już jest przygotowany, zaraz pan przyjedzie i go wypożycza na 7 dni. Łącznie kwota wypożyczenia to jest 2000 zł właśnie na te 7 dni. Mamy tutaj oczywiście autokasko. Wszystkie szkody powstałe nie z waszej winy są objęte oczywiście tym autokasko. Na chwilę obecną jeszcze nie mamy porównywalnego motocykla zastępczego, ale myślę, że w przyszłości i taki się pojawi. Wszystko jest zapisane w umowie, którą podpisujecie na miejscu z nami, więc wszystko jest bezpieczne. Spisujemy stan licznika, spisujemy stan pojazdu, co tam trzeba jeszcze powpisywać, informujemy na miejscu. Motocykl jest na wyposażeniu takim jak widzimy, dodatkowo ma jeszcze kufry boczne, ale klient chciał, żebyśmy to ściągnęli. Jest przygotowany świeżo po serwisie, opony są w dobrym stanie, więc można nim śmiało śmigać. Pan akurat będzie jechał do Chorwacji. I teraz tak, pokażę Wam, z czym mamy do czynienia. Jest to model 2016 i mamy przejechane 47 898. Bardzo fajnie się jeździ. No wszystkie tak naprawdę trzy mapy, komputer podkładowy, uchwyt na nawigację Garmina, BMW, jest regulowana szybka, komputer, tempomat. Jest w bardzo dobrym stanie, oczywiście regulowane zawieszenie, więc tym motocyklem będzie można bez problemu zwiedzić bardzo dużo krajów, bo tym motocyklem zarówno w Polsce będzie można jeździć, jak i w Europie. Pokażę Wam teraz wyposażenie, jakie ma ten motocykl w trasę.
Za każdym razem, kiedy będziemy jechać w trasę, będziemy mieć na wyposażeniu podstawowym, za którego nie płacicie nawet jak zużyjecie, czyli apteczka. Tu akurat mamy apteczkę z Helda. Dodatkowo mamy spray, zapasowe koło do przodu i do tyłu, to też na to nie ma rachunku, nie musicie zapłacić. Jedynym wyposażeniem, którego jak zużyjemy podczas wielkiego deszczu, ulew, jest kombinezon przeciwdeszczowy z Rebel Horna, bardzo dobrej jakości, jednoczęściowy, więc na pewno Was ochroni. Te wyposażenie oczywiście jest za każdym razem, kiedy wyjeżdżacie. Kluczyk, to jest system bezkluczykowy. Wszystko jest zawsze sprawdzone, przygotowane. Po każdym jeździe będą również robione serwisy, przeglądy. Tutaj jak widzicie macie podgrzewane manetki. O cenie już powiedziałem. Jeśli chodzi o cenę na jeden dzień, to jest kwota 350 zł. Na chwilę obecną przez miesiąc do końca kwietnia będziemy mieć cenę 300 zł. Przy zakupie na cały tydzień oczywiście jest taniej, czyli wychodzi gdzieś około 250 zł na 7 dni i najczęściej pewnie ta opcja będzie wybierana. Ja z mojej strony bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że motocykle będą się cieszyły bardzo dużym zainteresowaniem. Ten będzie miał dziewiczą podróż na wypożyczeniu do Chorwacji. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, jakie informacje zwrotne będzie dawał nam klient. Na pewno Was o tym poinformujemy. Z mojej strony jeszcze raz bardzo dziękuję za 2000 subów. Przypominamy, macie do dyspozycji i do kupienia czapeczki, bluzy, czy Husator, czy Pit by Husator, t-shirty, czapkę zimowe, więc na pewno będziecie mogli fajnie się ubrać i utożsamiać się z naszym salonem. Przypominam o imprezie, która będzie się rozpoczynała 7 maja 2022 roku. W sobotę rozpoczynamy imprezę, takie rozpoczęcie sezonu, otwarcie sezonu, będzie oczywiście wyprzedaż, dni otwarte w naszym salonie, więc zapraszam wszystkich zainteresowanych, wszystkich fanów motocykli, wszystkich fanów naszego kanału do Opola. Niedługo będziemy robić mocną kampanię na ten temat. To co, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie, BMW GS 1200 2016 rok już jest na wypożyczenie. Cześć!